Moi drodzy, przed nami kolejny odcinek. Tak jak wspominałem, premierki nie ma, mamy chwilę wolnego, także skupimy się na miksach zdrapkowych. I dzisiaj taki za 89 zł przygotowałem z następujących zdrapek. Mamy super trzynastkę, szybkie 50, to tak na rozgrzanie drapaka. Są zdrapki za 5, za 10, jest za 30, ale te za 5 to 7, 13, 21. Tutaj mamy neonową trzynastkę, kierunek kasa, Szery 3 siódemki, numerek trzeci, szczęśliwa póki co wielka kasa, numerek 24, dwie takie zdrapki w niebieskiej odsłonie, czyli mega pensja i ekstra linia, one na troszkę dłuższą zabawę, numerek 6 i 20, a ta za 30 to gwiezdna kasa, również dosyć szczęśliwa zdrapka, dzisiaj wpadła w moje ręce z numerkiem 7. Także miejmy nadzieję, że passa będzie trwać. Zapraszam na odcinek. Dzień dobry. Zaczynamy od super trzynastki. Szukamy tej wspaniałej liczby, ale niestety tutaj tradycja nie pozwala. I jeszcze szybkie 50. W bonusie diament, także to nie dla mnie. A tutaj szukamy 3 razy takiej samej kwoty. I co będzie z tego? No, dwie pięćdziesiątki są, także jeszcze jedna by się przydała. Ale tak łatwo nie ma, zdrapka jest przegrana. Dobrze, no co rozgrzane to rozgrzane, zobaczmy co będzie dalej. Przed nami 7, 13, 21 i takich tytułowych liczb właśnie szukamy. Jest siódemka, wspaniale. Czy jeszcze coś z nią w komplecie będzie? Czy na tym skończymy? 17, 26, no nic więcej tutaj nie ma, także wracam do siódemki. No i piąteczka jest na pomnożenie, ale miło od razu jak się zobaczy wygraną. Dobrze, przed nami szery 7, 7, 7. Szukamy siódemki i ją znajdujemy. No, to jest widok niecodzienny, niesamowity. O, jest jeszcze walizka, to może coś będzie dużego pod tą siódemką. I takie jakieś wakacje. O, i druga siódemka, no moi drodzy, no to się nie zdarza, naprawdę. Jednak jeszcze jakaś magia świąt tutaj została. Czy tylko na tych dwóch skończymy, czy po tej stronie też jakaś taka siódemka się tutaj pojawi, która coś tam przyniesie ciekawego. No na razie nic. Jest siódemka trzecia, także minimum 3 dyszki mamy. Może coś większego ukryli pod tymi symbolami. No to zobaczmy. Pod pierwszą mamy dyszkę, pod drugą też dyszkę, także tutaj pewnie też będzie dyszka. No i tak też właśnie jest, ale bardzo fajny dla mnie rarytas, jeśli chodzi o tą zdrapkę, także numerek trzeci szczęśliwy. No to tutaj mamy już dwie wygrane, fajnie, byle tak dalej.
No to kolejna zdrapka za 5 zł przed nami, czyli neonowe 13. To może tutaj też zobaczymy szczęśliwy symbol trzynastki. No chyba siódemki bardziej szczęśliwe. Jedna szansa jeszcze. No dokładnie tak. Nic tutaj się nie trafiło. Dobrze. Wielka kasa. No dosyć dobra zdrapka. Numerek 24 na pokładzie. Czy dalej będzie dobra? Zobaczymy. 26, 25, 39, 21, 43. No to dalej. 48, 52, 59, 35. No, na razie nic. Dalej 46, 57, 47, 13 też niestety nie ma. Jeszcze tylko jedna linia. Może ukryli coś na końcu. 54 i 29. Nie ukryli niestety. Kontrolne FC, także to ląduje do strefy pustakowej. A przed nami ostatnia za 5 zł, kierunek kasa. No i co my tutaj mamy? 17 na dzień dobry, 16, jest 14, o pięknie, coś będzie dodatkowo do tego, co już się wydrapało. Tu mamy 19, jest druga wygrana i trójka. Także tu mamy piątkę i tu mamy piątkę, kontrolne C i mamy dyszkę ustrzeloną. Dobrze, także połówka już jest. Tak, dobrze liczę, 30, 40 zł, czy 45, tak. No to połówka jest, dobrze. Na akceptowalnym poziomie. Zobaczmy, co dalej. Także przed nami mega pensja, 17, 8, 15, 26 i 9. Tego szukamy. I co mamy? 7. Ach, już myślałem, że to będzie 17. Tak też potrafię zrobić. Dobrze, na razie nic. Dalej 16, to też nie pasuje. 45 i 27, to też nie pasuje do wygrywających liczb. 44, 28, to mamy 38. Szóstki nie ma i 49 też nie ma, także zostaje tylko jedna linia. Może coś przy końcu, jakaś niespodzianka poświąteczna. No, niestety. Jest pusto, tylko kontrolne, żeby nie było jakiegoś przeoczenia. Tak jest, DJ Pustak. Standardowo. Ok, ekstra linie. Chwilka teraz zabawy dłuższa i przejdziemy do gwiezdnej kasy.
Co my tu mamy? Rower i piłkę. No i szukamy. Piłka jest jak najbardziej, rower też się znalazł. Jest tutaj nawet kolejny, tutaj tak samo. I tutaj mamy jeszcze jedną piłkę. I tutaj na końcu rower ukryli. A jeszcze piłeczki wyskoczyły. Tu mamy jedną i tu mamy drugą. I jeszcze rower. O, proszę bardzo. Muszę podwójnie sprawdzać. Z góry na dół i z góry. Z na dół do góry. Dobrze. Sakwa i klapki. I czy coś takiego będzie? Sakwa, klapki. Sakwa jest. Tu jest kolejna. Klapki też mamy. Tu też mamy. O, bardzo ładnie. Tutaj jeszcze jedna, tu jeszcze jedna i tak po skosie też się znalazła. Dobra, szukam od nowa, czy nic nie przegapiłem. Nic nie widzę, także drapiemy dalej. Dzwon i balony. Balony u góry, dzwon u góry. Tu jest kolejny, tu jest kolejny. I chyba wygląda na to, że to wszystko. Tak, na pewno. Chyba tak. Lody, czapka. Teraz takie połączenie. Lody, czapka. Mamy lody. Tutaj nic, tutaj mamy kolejne. I tu mamy kolejne. Dobra, zaliczone. Leżak, motyl. Motyl się trafił. Tu jest kolejna taka sztuka. Leżak, motyl i nic więcej nie było. Popcorn, kwiat. Popcorn tu, popcorn tu. Lody były, oczywiście. Zawsze muszę coś pominąć. Tu mamy popcorn. Tu jest kolejny. I co? Tutaj jeszcze jeden. No i to będzie wszystko. Dobra. Kolejne dwa symbole to krab i wiatrak. Kraba mamy tu, tu mamy jednego, tutaj jeszcze jeden. Tu był motyl, a nie był zdrapany. Właśnie, tu mamy kraba, tu jeszcze jednego, jest i wiatrak, tu jest kolejny. No, kto wie, jest szansa jak najbardziej. Tak to poukładali, że jest realna szansa na wygraną. Tu mamy jeszcze kraba. Dobra. Diament i rolki. Jedźmy od góry. Diament, rolki. Będzie coś? Tak, tu mamy rolki. Tu kolejne. Tutaj, tutaj. O, diament, rolki w jednej linii. Tu kolejne rolki i tutaj jeszcze jedna i tu jeszcze diament. Dobrze, tyle. Parasol, kości. Zobaczmy, tu mamy kości, tu jest parasol. Tu kolejny. Tu już, tu mamy kości. O.
I tu jeszcze jedna. I to tyle. No. Tęcza, księżyc. Wygląda to dobrze póki co. Tu jest tęcza i, moi drodzy, mamy linię. Fajnie. Wyglądało tak na tą linię, jak się tak drapie te symbole. Kusiło, kusiło, aż skusiło. Dobra, mamy teraz koronę i okulary. Okulary są tu. I tylko w tym miejscu. Dobrze, 4 symbole do końca. Arbuz, moneta. To teraz będą takie puste to się trafiać pewnie. Moneta tu. Dobra. I dwa ostatnie to cytryna oraz łódź. No i chyba raczej nic to nie dołoży. Cytryna tu. Cytryna tu, ale ptaków brakuje. Łódź tu brakuje serca. Dobra, także jedna linia jest szczęśliwa. Mam nadzieję, że bardzo. No, dyszka. Zawsze to lepiej niż nic, nie? Dobra, także fajówkowo daję słowo, a przed nami gwiezdna kasa, numerek 7. Na pokładzie mam nadzieję, że zobaczymy podkowę. Albo coś grubszego, większego. Nuta klaps, jabłko, palma. I tutaj mamy pik, muffin, kompas, worek, karo, no coraz mniej szans, zamek, klucz, łódź, śliwka, naszyjnik, zegar, no i końcówka, moi drodzy. Emocje maksymalne, mikrofon, trefl oraz kawa. Także tylko bonus może uratować. Czy uratuje? No niestety nie. Także dzisiaj gwiezdna kasa pusta. Ale parę wygranych się trafiło. 5 zł w zdrapce 7, 13, 21, 10 zł w zdrapce kierunek kasy, 30 zł w zdrapce szary, no to tutaj naprawdę chapeau bas i dyszka w ekstra liniach 10, 40, 55 na 89. No, lotto już troszkę sobie odebrało, ale na pomnożenie jest, zabawa była. No, także na kolejnych odcinkach mam nadzieję, że się pomnoży. Także widzimy się w sobotę i w niedzielę na weekendowych drapaniach. Dziękuję za obecność. Cześć!